Dobrze, i tak, tam jeszcze nie byłem. Tam się chyba idzie do bossa? Czy nie? A tu coś na dole jest? Nie. Ała, ała. Klątwę czuję. Uważania zbytnia pewność siebie i dziura. O, zapomniałem, że tego się nie da namierzyć. Pierdalaj z tą kuszą, ty. O nie. Nie podoba mi się to. Pierdalaj. Okej, zbyt duża pewność siebie i dziura. Zamknięte. Puk, puk, puk. Co tam jest? Jakiś szczur? Nie. Chyba nie rozdupię tego, co? One się nawet nie trzęsą. No nic, dawaj z powrotem młot. Tam wygląda, jakby miał iść, więc tam na razie nie pójdę. Migoczący tytanit, dobra. A nie wiem, ile potrzebuję migoczących, żeby teraz sobie wzmocnić. A mam ich dwa. To boli? Ała, chyba tak. A na pewno nie pomaga. Więc fuck that. Tego kolesia kojarzę, ale... O, tam jest jakaś skrzynia. Ale nie wiem, co on robi. Okej, czyli jesteśmy na początku tu, gdzie myślałem, że powinienem właśnie tędy wyjść. Nie siadamy, żeby się nic nie resetowało. Chociaż w sumie... A, mogłem, ale chuj z tym. Dobrze. Czyli ja się spierdoliłem right here. Life gem. Sponią. Tu pan niewidzialny. U, another one. No mógłbyś umrzeć w końcu, proszę. Pretty please. Aha, i tu nie ma nic. Okej. O, czy ty? Okej, <laughs> myślałem, że idzie mi wpierdolić. Dobra. Tu będą panowie, których nie lubię. Znaczy nie wiem, czy ich nie lubię w sumie. Usłyszałeś mnie już? Can you hear me? Ale to ma pierdolnięcie. A nie. Why? Uuu, tu się da backstabować. Nice. Kurde, kusi mnie, żeby wzmocnić sobie... Uuu, ten jest złoty. Żeby wzmocnić sobie tą wielką pałkę, czy tam dużą pałkę. Też widziałem, że ona się trochę zachowuje tak jak... Fucking hell. Tak jak... Ała, ała. Chwila. Tak jak wielki miecz w tej grze. Czyli tak dziwnie się ją atakuje, jeśli chce się jakiegoś tam, może nie kombosa, ale parę ataków z rzędu zrobić. Fucking hell. Backstab. Nice. Okej, ale pierdolnięcie to panowie mają. To może ja jednak tą tarczą. Gdzie tu był kamień klucz? Mam w chuj tych kamieni kluczy, a tak naprawdę mało gałązek. Wolałbym gałązek więcej. Czy ja się do ciebie zakradnę na plecy? O! To chyba był początek backstaba, ale tak no nieudany bym powiedział. Siemano. Strzelam, że ten złoty pan ma mocniejsze pierdolnięcie aniżeli... Ała, aniżeli ci zwykli ciemni. Okej. Siedzi mu dupą na twarzy. O. Nie, moja głowa poszła w złym kierunku. Czyli tu chyba wszystko już zobaczyłem. Tam na górze wszystko zobaczyłem, więc tylko w tę stronę mi zostało. Tu nie byłem, ej, halo. Spoko. I tu też nie wejdę. Ała, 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 ała. Zostaw. Fajne, takie bezużyteczne to miejsce. Uuu, tu się chyba do bossa idzie, tak? To ja jeszcze tu nie chcę. To pamiętam to wejście chyba. Okej, zaraz tam może wejdziemy. Po co nad tobą, więc nie dorzuciłem. Załóżmy jakieś noże może. Noże może.
Nice. Spoko. A tu na dole byłem, tak? Tak. A, czyli... O, bo widziałem, jak przed tobą górę. Dobra, najpierw wejdźmy na górę, zanim skoczymy na dół. Ale z podniesioną tarczą, bo się boję, co tu może być. Chyba, że nic. Dusza i kadzidło. Okej. Tam był boss, a tu jest dziura, jo. A, to widzieliśmy z góry. Dobra, dobra, kojarzę tego pana. Hello. Okej. Nie zabijam NPC-ów, bo nie wiem, co mogą mi chcieć dać w przyszłości, albo czym mnie zaskoczyć, więc... Okej. Tam naprowadzająca materia dusz, okej, jakiś czar. O Jezu, zapomniałem, że to są jakieś dziwne śmieci. Okej, czyli chyba tu już wszystko zeksplorowałem. Czy ja tam na dole byłem? Czy ja stąd przyszedłem, czy nie? Ja stąd przyszedłem, prawda? Ogólnie tu jest... O Jezu. Okej, to było bardzo blisko śmierci. Ale mi się wydaje, że ja kiedyś coś tu jeszcze innego robiłem. Gdzieś tutaj na dole sobie skakałem, biegałem. Coś mi tu nie pasuje. I got a bad feeling about this. Zobaczmy jeszcze raz. Czy tu nie mogę gdzieś wyskoczyć na przykład? O, tam chyba da się skoczyć. A, przed tobą kłamca. Okej, tu nie ma niewidzialnej ściany. O, okej, tak nie? Nie, a tak? Jak najbardziej. Okej, tam zaraz pójdziemy. To jest chyba ta druga strona, gdzie jest Vengarl. Okej. Tu jest wkurwiony pan. Czy tylko sam tu jesteś, czy jest tu ktoś z tobą? Nice. Dusza i zioło. Nic nie mam na plecach? Nie. Okej. To nie jest wkurwiony mimik. Kościany pył. Nice. To jest good find. Good find. Very, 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 very good. No chciałbym... A czy da się na przykład jakoś to zbugować i tam... Wypierdalaj. Kurwa. Okej, dobra, no chyba jednak nie. Ops. A przed tobą przyjaciel. I don't believe you. Nie pamiętam. I don't remember. Ale ciekawe, czy jest tak dobra. W sumie nie próbowałem jej nigdy. Jest tak dobra jak w jedynce, ale brzydka, o Jezu. Bo na przykład w trójce halabarda Czarnego Rycerza już nie jest aż tak OP. I dość późno się ją zdobywa w zasadzie. A, dobra. Nie to, halo. Weź mnie ten Morgenstern twarzy. Czy ja tu mogę... Chyba trzeba skoczyć, co? A, okej. To już rozumiem, po co jest ten tutaj dziwny... To miejsce, ten uskok. Chciałbym się wrócić, zanim pójdę na bossa i zrobić parę rzeczy w Majuli, Madziuli. Otóż dostałem grudki i dostałem migoczący, chociaż nie wiem, czy migoczącym cokolwiek zrobię. No nie, bo potrzebuję dwóch, ale grudką już jak najbardziej. Teraz pytanie, czy ja chcę to wzmacniać? No chyba tak, bo innego nie mam, tylko ten mam, ale tego nie. Yep. Nice. I chciałem coś jeszcze sprawdzić, ale nie pamiętam co. Mam dziurę w pamięci po prostu. Na pewno chciałem wzmocnić sobie jeszcze Estusa. Czy ja dostałem jakiś odłamek? Nie, nie, bo by coś powiedziała do mnie. No nie masz, nie masz. Klejnotów mam w chuj, więc na razie nie będę ich wydawać na głupoty. Znaczy pieniędzy na klejnoty. Coś jeszcze chciałem zrobić, ale już teraz nie pamiętam co, więc po prostu się wrócimy i pójdziemy spróbować się z bossem. Ale to nie musi być wcale łatwe. To jest chyba ten pająk? Ona jest Wiem, że kobieta, a spróbujemy to wszystko skipnąć sobie. Pamiętam, że to jest kobieta, która wygląda chyba właśnie jak pająk. Albo jak skorpion, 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 tak. To by pasowało do mojej wersji zdarzeń. Może jakiś enchant na broń sobie wrzucimy na pasek. Jep, jep, jep. A to wywalimy całkowicie i tak, co ja bym chciał? Jakie ja mam w ogóle? Mam 3 mroczne, 1 złota sosna i 3 śmierdzące szlamy. Weźmy sobie mrok. Nie mam pojęcia, na co jest ten boss może być odporny lub nieodporny, więc... Ale pamiętam to, że tu jest <laughs> tylko jej ciało. Okej, ja myślałem, że ona tego nie zrobi. Znaczy nie myślałem, że to zrobi. Napijmy się od razu. Siema. Ała! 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 Chill out! Mordo! Ale to ma kurwa damage. Dobra, tylko nie czaruj. Którą część ciała mam bić, żeby się opłacało? Bo z przodu ma... kurwa dzidę. Po bokach ma... Po bokach ma nóżki. Ała. A z tyłu ma pierdolone wielkie żądło. O, fuck. Okej, ona będzie chyba coś dziwnego robić. I tu, o nie. Tu jest to drzewo i ona chyba musi je rozdupić, żeby ten lód spadł na dół. Dawaj, jebnij. And she did. Okej, chill out. Okej. Pi, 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 szybko. Jeszcze szybciej. Najka, kurwa, Najka. I masz po klacie. O nie. Jedz ten kamień. Zjedz jeszcze jeden kamień. Kamienie są smaczne. Nie! Kurwo, nie atakuj mnie jakim kamienie! Chill out. O nie, ona znowu weszła pod ziemię. To idę po mój lód, który spadł. Ognisty motyl, okej. Siemano. Zjedz ten kurwa kamień. Nie. Da się to jakoś kurwa ominąć? Nice.
Gdzie jest kamień? Tak, żeby ci nie atakowała! Roluj, roluj! O ty kurwio. I drugi raz. I trzeci. Pięknie. Jednego nie wyrolowałem, Boże. Stamina. Mam dwa itemy, które zwiększają mi regenerację staminy, a i tak no szału jakoś nie ma. Puść, puść, puść. Toksyna, naprawdę. No to chyba kurwa chuj, co? Bo klejnot życia mnie nie utrzyma przy życiu. Nie. Okej. Chyba nie ma sensu grać jednoręcznie, jednoręczną bronią, bo to blokowanie jest strasznie staminożerne. W sumie rolowanie też, ale myślę, że jednak tutaj pójdziemy w rolę na tym bossie. Hop, zostaw. A, właśnie, bo to jest klątwa, a skamieniałość, tak? Bo chciałem powiedzieć, że właśnie jak biliśmy te bazyliszki, to one mi inny debuff nabijały niż klątwa. Więc one pewnie mi skamieniałość, skamielinę, coś tam, coś takiego, tak to się chyba mniej więcej nazywa, nabijały, a klątwa pewnie działa inaczej po prostu, nie wiem, może mi zmniejsza HP, tak jak śmierć zwykła. Proszę nie strzelać. I'll be a good boy. O, moje dusze. O Jezu, nie wziąłem tego enchanta na broń. Hello. Holy fuck, to powinien być moje okienko na ataki teraz, ale zjebałem, więc nie będzie. Okej. Okej. O nie. I don't like it, I don't like it. Chill out. Jeden atak chociaż. Trafiłem w nogę. Nice, nice, nice. Tak. Teraz wyciągnij. Czy ona musi zawsze mi pod nogami wychodzić? Czy da się zrobić tak, żeby jednak nie wyszła mi pod nogami? Fuck. Czuję ją pod nogami. Pi, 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 szybko, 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 szybko. Okej. We are safe. Nice. Nice, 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 nice. Dobra, spokojnie. Jeden atak. Combo. Nice.
Okej, to nie jest dobry moment na atakowanie. To też chyba nie. To też raczej nie. To jest najlepszy moment na atakowanie. Czy ona się... A! Dobra, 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 dobra. Idzie dużo lepiej niż za pierwszym razem. Okej, czyli da się to ominąć. Nie jest to... Nice. Nice, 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 nice. 23 tysiące. Okej, udało się. Yep. I zgarnęliśmy motyla nawet. Przed tobą kłamca. Czy tu po bokach nic nie ma?